Siemano, z tej strony M C Bart, a dzisiaj dziewiąty odcinek z mojej serii Let's Play Minecraft Survival. Ym, jak nie nagrywałem, to nic tu nie robiłem. Yy, oprócz tylko zbierałem trochę tego yy, zboża, no i trochę drewna i tu takie w nocy tam trochę z pająków i tak dalej. Yy, bo dzisiaj chcę zrobić taką, o tamo, czekajcie, pokażę wam. O tutaj farmę owieczek albo farmę krówek, ale bardziej owieczek, bo mam farmę zboża, więc chlebki będę miał. A tu krówki ostatnio mi tu sporo nawet jest, więc bym, tu już zrobiłem. Yy, kostką mączną wziąłem, żeby było, już żeby mogły yy, owieczki yy, mieli wełnę, potem im się zres-, żeby wełna im się respiła coraz. Bo żeby im wełna, wełna rosła, to potrzebują oni trawy. Oni wtedy w, sek-, w minutkę, oni bardzo szybko mogą to, żeby im wyrosło. Więc, y, no, y, kręcę to już po raz trzeci, tak? Po raz pierwszy to mój tata do mnie wbił do pokoju i zaczął coś gadać, a po raz drugi ktoś mi pukał do drzwi i musiałem otworzyć, tak. Więc robię to po raz trzeci, już tu nie robiłem jeszcze farmy, bo zacząłem to, to na początku było. Więc, no, więc czekajcie, bo już jest noc się robi, to o, pójdziemy spać. No i myślę, żeby też tak sobie myślę, kurde, założyłem sobie nowy świat na singlu, który będzie, to jest hardcore i myślę tak, kurde, nawet fajnie, no bo taka adrenalina, dedniesz, nie masz świata. Jakbyś miał na hardkorze zawalisty domek, zawalisty świat, tylko raz dedniesz, już nie masz tego świata. Więc myślę, może zrobić z tego kolejną serię w Minecrafcie, bo mam na razie tylko jedną tą serię. Miałem dwie, ale tam takie problemy były i jednak musiałem usunąć tamto. Yy, ale już jest wszystko w porządku. Nie będę już z Mateuszem nagrywał. Tak, no, po prostu nie będę. Yy, jak będę miał premium, to możliwe, że będę nagrywał jeszcze z wieloma osobami. To znaczy wieloma, chodzi wiele... Wiele różnych mapek, wiele różnych serii z, z multiplayer, żebym z kimś, a nie tak sam, bo trochę nudno, ale myślę, że będzie fajnie. No i też z Happy Wheelsa tak myślę, żeby nakręcać. No, no to weźmy, czekajcie, te trzeba, owieczki, owieczki, tak. O, tu jest jedna, no to wystarczy mi jedna. Yy, nazwę ją, zaraz ją nazwę.
M C owieczka. No, M C owieczka. Chodź tu. Idziesz? Chodź. No, o, o. Zobaczyłaś, to mam w ręku. Aha, no. No, no chodź. No. Wkurzyłbym się, gdyby teraz ktoś mi wbił do pokoju albo ktoś by mi zapukał, bo bym musiał nakręcać po raz czwarty. Mm, czekajcie, teraz muszę to... To... Fuck, to nie miało tak być, teraz mi one uciekną. Idź sobie! Znaczy nie, nie idź, nie idź, nie idź. Chodzi mi o to, żebyś odeszła. Musiał więcej płotków zrobić. Jeszcze raz. Dwa. Gdzieś około cztery. Dobra, to zostawię na razie je. Muszę zrobić płotki. No wejście będę miał jedne, już wiem, jak to będzie tak wyglądać. Patyki. Więcej muszę patyków. Dobra, nie wiem, po co wziąłem te drewno. Właśnie wezmę tu wsadzę. Dobra, mm, gdzie są te patyki? No tu. Jeszcze cztery, nie wiem, czy mi wystarczy. Powinno wystarczyć, nie wiem. Dobra. To, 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 to. A, jeszcze jedno. Albo nie. Zrobię tutaj wejście. Widzicie, jaki myślę. Nie, żartuję. No, tu mam taką z łopaty, już zrobiłem taką mini dziurkę. I tam będzie nieskończone źródełko wody, które też zrobimy już, jak zaraz skończymy to robić. Tylko tu odłożę rzeczy i idę po tę, tą owieczkę i zrobię ten nożyce. Zapomniałem, jak się nożyce robi. O, wiem, że z żelaza. Tak? No. Shears. Dobra, odłóżmy to. Nie do wood, co ja jestem. Mm, dobra, musimy tu ogarnąć trochę. Different to idzie to, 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 nie. To, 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 nie, nie. To nie i to nie, to idzie do... Nie, idzie też do different. To, to, to. Mm, co jeszcze? To, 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 nie? To, dobra. Y, wood, teraz to.
Seeds. To. Food. Do, do przepalenia. Właśnie, zmieniłem do, przepal do przypalenia. To będzie, że powiedzmy jak już będziemy mieli tam jaskinię fajne i bym na przykład, yy, nie wiem, znalazł dużo żelaza i bym nie miał jeszcze przypalonych i bym powiedzmy nie miał węgla czy coś takiego i by mi się nie chciało szukać węgla, to po prostu wkładam tu i potem wiem, że co tu w środku jest, to muszę je przypalić w piecu. Więc fajnie. Uff, niedawno wstałem. Znaczy no, nagrywam, to jest w pół do pierwszej. Dobra. To. Gravel tu. Jedzenie jeszcze tu. To. Yy, wood idzie to. No, dobra. No to idziemy ogolić to. To... Znaczy nie. Ja jej nawet w ogóle nie mam w środku, no fucking hell. Dobra. Muszę iść po te zboże jeszcze. O. Bo nie będzie wystarczyło na dwa, dwa chlebki. Tu zostawiłem jeszcze dwie te, to będą najważniejsze moje rzeczy, które najczęściej używam, czyli zbroja i ekwipunek, czyli siekiera i tak dalej. Żeby nie było w magazynie. Owieczka, cip, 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 cip. O nie, to się nie tak do owieczki. Dobra. Owieczka, widzisz mnie? Może stąd przyjdziesz? O, dobra. Czekaj, chodź tędy. Tu, tu, tu. No, hop, hopaj. Skacz. O, jeszcze tu. No pięknie. Chodź. Kocham cię. <laughs> Dobra. No, świnia. Odejdź. No, chodź tu, owieczka. No, owieczka. Chodź tu. O, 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 o. Chodź. No chodź tu, no. Co ty robisz? Chodź. Chodź. No idziesz? Takie pytanie, czy byś w ogóle się zmieściła? Ty... No ej, no wchodzisz tu, no dobrze, no o i teraz prosto, dobrze. Haha, mam cię. Dobra, ogolę cię teraz. Wow, ile dała już. I patrzcie, zaraz będzie jadła trawy i już od razu jej wyrośnie wełna. Zobaczycie zaraz.
Jedz to. Dobra, nie wypali to czekanie. Yy, będziemy potem może zrobimy każdy kolor wełny. Tak by było fajnie. Mam już brązową, no białą i mam tu żółte i czerwone kolory. Zróbmy już. Czekajcie, jak to się robiło? Wow, a, barwnik. No. I teraz, kurde, trzeba barwnik czerwony. O, jest czerwony. Dobra. Ja chcę mieć... O właśnie, mam. To... Ale nie mam skóry. <clears throat> Dobra, będę musiał w nocy potem zabijać krowy, żeby po skórę to zrobię sobie czarny, będę jak ninja. Mm, co ja miałem zrobić? A, odłożyć to. Tamto też to odłożyć, bo mi się nie przyda. Mm, to... Tak, bo robiłem, bo chciałem zrobić, żeby iść już kopać do jaskini, ale wątpię, że to jeszcze dzisiaj zrobimy, więc czekajcie, to mi się przyda. Kilof, łopata, sikiera. Dobra, to, to idzie. O, no. O, i teraz odłóżmy jeszcze to. O, widzicie, już ma. Tu jeszcze ja tylko ogolę. Yy, chciałbym jeszcze się przejść sobie na pustynię. Tam fajnie by było na pustyni. Byśmy szukali tych małych piramidek, bo wiecie, tam są materiały w środku. W tych piramidkach. Tylko tam będę musiał uważać, żeby nie spaść na tą półpłytkę, bo tam jest T N T pod tym i wybuchnie jeszcze od razu. Dobra. Zrobię jeszcze czarną jedną wełnę. O. Dobra, mam czarną. Okej, jest spoko. O. Więc y, nie wiem, co będzie z tym hardcorem. Mi się by nawet ta seria też podobała, no ale drugim, no tak patrzeć na to znowu, no to to by była podobna seria do tej, bo to jest survival, tamto też jest survival, tylko że tamto jak dednę, to od razu od razu już mi się usuwa świat i koniec gry jest. Zróbmy też nieskończone źródełko wody, zapomniałem. A tutaj jeszcze w ogóle chyba nie dedłem, nie pamiętam. Popatrzę odcinki, czy w którejś w ogóle dedłem. Mi się nie zdaje, że w ogóle w jakimś dedłem, więc nie, wątpię, że będę tą serię robił. Chciałbym jakąś nową serię, po prostu inną zacząć, z jakiejś może nowej gry, takie Happy Wheels czy coś takiego. Dobra, co się miałem zrobić? A, nie skoczyłem źródełko wody.
O. Yy, miałem te drewno w, yy, wziąć. Obojętnie jakie, dżunglowe, nie dżunglowe. Nie, bo dżunglowe to jest rude, to mam już te rude. Tam jest dżunglowe. Tam trzeba iść, ale to nie teraz. Na razie. Prześpimy się i jak wstajemy, to od razu idziemy tam kopać drewno. Kopać drewno. Co ja powiedziałam? Yy, rąbać drewno chyba tak. Bić drewno, rąbać drewno. Bić drewno, nie wiem. Yy, zrobimy te nieskończone źródełko wody. Wiem, mogłem już dawno zrobić, ale chcę tak, żeby ładnie było, więc z drewna. Yy, I bym niedługo, znaczy nie niedługo, następny odcinek prawdopodobnie pójdziemy do jaskini. Yy, potem, jakie to jest drewno? Aha, to jest ten, no to spoko. Yy, a w następnym odcinku bym chciał, znaczy w następnym idziemy do jaskini prawdopodobnie, to jest dziewięćdziesiąt procent. Yy, a w jeszcze kolejnym, czyli po tym co będzie, yy, chciałbym pójść na tą pustynię. Było fajnie. Zależy, bo możemy w tej jaskini być cały odcinek i drugi odcinek znowu. Dobra. Wystarczy, Boże. Wystarczyło mi nawet te cztery. Nie, wystarczyło mi nawet dwa z te logi. Dobra, weźmy już. Tu jest ten? Nie, nie jest. Dobra. Nie jest zawalisty ten world, bo tu widzicie, no te miejsce, bo tamto to nie było aż takie zawaliste. Dobra, no. Owieczku. To zrobię niedługo tabliczkę i napiszę, że y, M C owieczka. M C, no, M C owieczka będzie. O. Tu. Nie, tu zaraz zmienię. O. Kurde. To jest dżunglowe chyba drzewo, tak, no to szybko. Co to jest? Wow! Mój magazyn. Lol. Czekajcie. Potem to usunę. Kurde, trzeba będzie znowu tu... Wow, od razu Cocoa Beans. Dobra. Ym, trzeba będzie tu coś zrobić. A właśnie, dirt tu zaraz położę. Mam już dirt. O. Dobra, jest spoko. O.
O. Tak, to jest dżunglowe. Tu chyba jeszcze zrobię. O, wiem, łopaty mogę używać, ale mi się nie chce zmieniać. O. Dobra, chyba. Wow! O, tu jest jakiś. Myślałam, że tu jest cave jakiś. Okej. Yy, czekajcie, tu. Tu jeszcze. O. I tu. Dobra, jest spoko. Takie fajne. O. O. Jest. Jest. Dobra. Ym, to był też taki jeden z nudniejszych odcinków, takich nie, że coś takiego wielkiego robiliśmy, po prostu zrobiliśmy taką farmę, taką owieczkę przyprowadziliśmy, żeby mieć wełnę. Yy, zrobiliśmy nieskończone źródełko wody. To po co ja to tu biorę? Yy, no i następny odcinek już będzie lepszy, bo pójdziemy do tych, do jaskiń. No. Czekajcie, jeszcze tu tylko tam drewno i to. I to muszę rozwalić. O. Dobra. To jeszcze tylko to dam. No, no jest. Cieszę się, że nikt mi nie przeszkodził w tym filmiku. Tak, to ja to się pożegnam przy farmie. O. Idziemy do środka. Nie uciekaj ode mnie. No, no to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie moje filmiki. Trzymajcie się, cześć. Chodź tu. Dobra, cześć.